Zadaniu musimy obliczyć odległość środka odcinka A B od początku układu współrzędnych, czyli na początku wyznaczamy środek odcinka, a następnie od naszego środka do samego początku, który nazwiemy sobie jako punkt O i on ma współrzędny zero, zero, no bo jest początkiem. Zatem w podpunkcie O obliczamy środek i to jest X A dodać X B przez dwa i Y A dodać Y B podzielić na dwa. Czyli mamy jeden dodać minus siedem podzielić na dwa oraz sześć dodać dwa podzielić na dwa. Otrzymujemy minus trzy przez sześć plus dwa to jest osiem na dwa, czyli cztery. Teraz obliczamy tę naszą długość odcinka O S, czyli pod pierwiastkiem zapisujemy minus trzy odjąć zero, dodać i mamy nasze cztery odjąć zero do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy minus trzy do potęgi drugiej, dodać cztery do potęgi drugiej. Minus trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć, plus cztery do drugiej to jest szesnaście. Otrzymujemy pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć. W podpunkcie B wyliczamy znowu środek, czyli mamy minus siedem dodać jedenaście podzielić na dwa oraz siedem plus jeden podzielić na dwa. Otrzymujemy dwa i cztery i wyliczamy długość odcinka od środka do samego początku, czyli pod pierwiastkiem zapisujemy dwa odjąć zero do potęgi drugiej, dodać cztery odjąć zero do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu mamy dwa do potęgi drugiej plus cztery do potęgi drugiej. Jest to cztery plus szesnaście, pierwiastek z dwudziestu, a pierwiastek z dwudziestu to są dwa pierwiastki z pięciu. Jeżeli macie problem, żeby określić, co wyłączyć przed pierwiastek, to rozkładamy sobie to na czynniki pierwsze, czyli bierzemy dwadzieścia, kreskę i przez najmniejszą liczbę musimy to podzielić. Został nam jeszcze podpunkt C. Środek naszego odcinka, czyli mamy dziewięć dodać minus cztery na dwa oraz pierwiastek z siedmiu dodać minus pierwiastek z siedmiu podzielić na dwa. Jest to równe pięć drugich oraz zero. I liczymy długość naszego odcinka O S, pięć drugich odjąć zero do potęgi drugiej oraz dodać, no i mamy zero i zero do potęgi drugiej. pięć drugich do potęgi drugiej. Pod pierwiastkiem otrzymujemy dwadzieścia pięć czwartych, czyli jest to pięć drugich, a zatem możemy zapisać, że to jest dwa i pół.